Proszę Państwa, moim celem będzie, na ile to możliwe, prawda, nakreślenie prekursorstwa, prekursorstwa twórczości poetów sztuki i narodu. Nie ukrywam, że skupię się, myślę, na Tadeuszu Gajcym z tej racji, że wybrzmiał Bojarski, wybrzmiał Stroiński, wybrzmiał Trzebiński, ale jeśli Państwo pozwolicie, również Trzebiński. Jeśli pozwoli mi na to czas, opowiem nieco o filozoficznym potencjale jego publicystyki. Jakich filozofów mógł Trzebiński czytać, jacy filozofowie wspomagali jego, jego myśl, modelowali jego intelektualizm. Zaczniemy jednak od Gajcego. Prekursorstwo interesuje mnie w pierwszym rzędzie, następnie, bo od tego zaczniemy, chciałbym nakreślić Państwu egzystencjalny punkt wyjścia, czyli, czyli sytuację egzystencjalną, która jest zarazem sytuacją graniczną e, Warszawy walczącej końca roku tysiąc dziewięćset czterdziestego trzeciego, a więc właściwie najkrwawszego momentu w historii stolicy w tym czasie. Momentu, który rodzi najbardziej prekursorskie teksty Gajcego. Mam tu na myśli dramaty Misterium Niedzielne oraz Homera i Orchideę. Sięgnę do klasyki, to znaczy do portretów twórców sztuki i narodu, do tomu, który na pewno doskonale Państwo znają. Sięgnę do e, portretu Gajcego Antoniego Taubera Ziółkowskiego i opowiem Państwu słowami właśnie tego autora o Warszawie końca roku czterdziestego trzeciego. Pękła nagle szyba w oknie, czyjś portret osunął się ze ściany, nóż sam spadł na ziemię. Po skończeniu dnia w grupkach opowiadano sobie wzajemnie sny i tłumaczono je tak, że nadzieja wstępowała w przejęte grozą serca. I dalej specjaliści od tłumaczenia snów i zaobserwowanych znaków starali się przy tym czynić to w sposób odpowiednio uroczysty i dostojny. Czemu ja Państwu to cytuję? Dlatego, że mam głębokie poczucie, że właśnie z tego obrazu takiego krwawego warszawskiego adwentu, można by powiedzieć, świata wieszczych przepowiedni, zabobonów, przesądów, gdzieś spada portret, gdzieś się rozbija lustro, Dostrzegamy w tym szczęśliwy lub nieszczęśliwy omen, bierze się Misterium Niedzielne. Utwór, w którym cudowność wzięta jest, jak Państwo doskonale pamiętacie, w ironiczny nawias. Utwór, który opowiada o wieszczym prorokowaniu, o wróżeniu ze snów, o czymś, co moglibyśmy nazwać onironautyką. Tak pół żartem, pół serio. I jeszcze słowo o dzienniku Wacława Borowego, bo Wacław Borowy w swoim dzienniku, który jest cały czas do Państwa dyspozycji w teczkach działu rękopisów Biblioteki Uniwersytetu Warszawskiego, pisał właśnie o tym okresie, grudniu, końcu listopada czterdziestego trzeciego roku. Pisząc, jak bardzo przejmujący i nieokreślony zarazem był to okres. W Warszawie. Człowiek, który tam przez tydzień nie był, przy pierwszym słupie ogłoszeniowym, witany jest charakterystycznym stale tego samego typu, z charakterystycznymi stale tego samego typu wrażeniami. Rzucają się mu w oczy wielkie malinowe plakaty z ogłoszeniami o nowych egzekucjach i nowych zakładnikach. W ciągu tego tygodnia rozlepiono cztery takie plakaty. Plakaty. trzydziestego listopada z oznajmieniem o trzydziestce rozstrzelanych, pierwszego grudnia o dwudziestce, drugiego grudnia znów o trzydziestce, wreszcie trzeciego grudnia o setce. To właśnie ta wielka egzekucja na Puławskiej, o której i do nas wieść zaraz przedwczoraj doszła, pisze Borowy. Wśród rozstrzelanych jest i Bryła, profesor Politechniki, indywidualnie ich tylko dobijają. I ważne moim zdaniem zdanie, ważna sentencja niemalże można by powiedzieć, Borowego. Chodzi się koło tych plakatów, jak towarzysze Odyseusza chodzili po pieczarze Polifema. A więc porównanie Warszawy z czasów egzekucji na Puławskiej do pieczary Polifema, ta, ta figura Odysei, ta, to wskrzeszanie, proszę Państwa, tego świata wyobrażonego, mitologii wyobrażonej, Odyseja odżywająca na, na ulicach Warszawy. Celowo cytuję te fragmenty, żebyśmy dostrzegli dużo mniej oczywiste, mniej, mniej historyczno-literackie podłoże, jakie kryje się za dramatem Gajcego Misterium Niedzielne. Stanisław Bereś oczywiście miał rację, kiedy mówił, że jest to bardzo pogodny utwór Gajcego. Bronisław Maj też tak twierdził, że to jest próba przezwyciężenia katastrofizmu, że, że Gajcy tym tekstem chce pokazać, że Ma nadzieję. I to jest tak naprawdę oczywiście bardzo surrealistyczna, ale cytuję Beresia, opowieść, opowieść o przechytrzaniu nadchodzącego kataklizmu wojny za pomocą, to cytat, wieszczych praktyk, prorockich objawień, sennych majaczeń. To wszystko transformuje w kształt ludowej szopki, pisze, pisze Bereś. Trudno sobie wyobrazić, że z takiego materiału, pisze Maj z kolei, powstaje dzieło tak pełne pogody, pełne humoru i ciepła naraz. Proszę Państwa, to jest tekst niebywale prekursorski na, na, na wielu polach. To jest również niezwykle prekursorski dramat. Widać to w, czasami w najmniej oczywistych momentach utworu Gajcego, na przykład w Didaskaliach. Nie wiem, czy Państwo śledziliście uważnie tekst poboczny Misterium Niedzielnego, ale tam mamy wskazówki samego Gajcego, które nie tyle mają ułatwiać, co utrudniać nie tylko zadania, ale i życie reżyserowi, potencjalnemu reżyserowi jego dramatu. To jest na przykład dygresja o tym, jak mają wyglądać oczy protagonisty dramatu Hipolita Proroka. Autor Didaskaliów w podtekście Gajcy pisze apodyktycznie następująco. Zwraca się uwagę na barwę oczu Hipolita. Wskutek ciągłego patrzenia, wysilonego z racji swej misji, oczy Hipolita mają barwę wyblakłego szafiru, takiego, jaki spotykamy często w kościołach na powierzchni wielkich kul imitujących ziemię. Jeśli nie znajdzie się aktor o oczach odpowiednich, autor Misterium Niedzielnego radzi nie próbować zagrania swej sztuki. Tak? Dalej mamy oczywiście tego malowanego ułana z Misterium Niedzielnego, Antoniego Leszcza. Ma wyglądać tak. Mniej więcej podobną postawę żołnierza spotyka się na pocztówkach, pisze Gajcy. I to tych ściśle, które, pisze Gajcy, znajdują dzieci w premiowej czekoladzie. Więc krótko mówiąc, no, chcecie Państwo zobaczyć Leszcza na scenie. Reżyser ma specjalne zadanie, musi przedstawić tego kolorowego ułana zgodnie z wyobrażoną sobie przez Gajcego czekoladową, nazwijmy to tak, ikonografią. E, proszę Państwa, pełne pogody, pełne ciepła. No rzeczywiście Bronisław Maj ma tutaj bardzo wiele słuszności. E, to też jest pewien omijany, a niezwykle istotny wymiar prekursorstwa Misterium Niedzielnego. Pamiętajmy, że dostrzegli to historycy literatury w swoim czasie, w drugiej połowie dwudziestego wieku. Marta Piwińska chociażby stawiała ten tekst jako ten, który poprzedza eksperymenty Witolda Gombrowicza w Ślubie. To jest niebywale istotny tekst w wymiarze estetycznym, prekursorskim, w wymiarze wynalazków formalnych, który nieustannie w jakiś sposób przeskakujemy, jakby pędząc w stronę W stronę polskiego dramatu absurdu. Proszę Państwa, gdy rozmawiamy o literaturze wojny, jeszcze może nie o literaturze okupacji, ale o literaturze wojennej w sensie rozległym, kiedy na przykład myślimy o europejskich obrazach literackich wojny, pojawia się nierzadko pojęcie, zwłaszcza w anglosaskim literaturoznawstwie, tak zwanego combat gnosticyzm. Combat gnostycyzm, czyli gnostycyzm walki, czy też może inaczej to ujmując, gnoza wojny. Metafora niezwykle ryzykowna na naszym gruncie, no bo jest ściśle związana z poezją anglosaską, poezją aliancką chociażby. Nasza poezja, poezja regionu okupowanego jest absolutnie nieufna wobec czegoś, co w liryce angielskiej e, nazywane było właśnie owym combat gnostycyzm, czy też gnozą wojny. Jest wręcz przeciwnie, jedynym gnostykiem wojny, wobec którego nie do końca ufni są poeci sztuki narodu, jest Władysław Broniewski. Zresztą przypomnijmy sobie słowa Tadeusza Gajcego pod adresem Władysława Broniewskiego z ostatniego numeru Sztuki i Narodu. Gajcy cenił literaturę Broniewskiego, ale miał wobec niej dystans, zresztą źle ją przyporządkowywał omyłkowo do drugiej awangardy. To też jest jakby wymowny lapsus. Ale Broniewski jest jedynym z naszych polskich poetów, którego o ów combat gnostycyzm moglibyśmy po, po, posądzać. Jest kimś, kogo można by nazwać ekstatykiem wojny, ekstatykiem frontu. Zauważmy, że trudno o bardziej wymowny przykład yy, yy, przeciwny gnozie wojny niż liryka Tadeusza Gajcego. Przypomnijmy sobie wiersz yy, yy, wczorajszemu, który jest bardzo yy, antygnostycki, antyekstatyczny. Nazbyt duszno jest słowom na wargach ciosanym z łun i żalu o wadze kamienia. Myślałeś, będzie prościej. A tu słowa, śpiewne słowa trzeba zamieniać, by godziły jak oszczep. W tym wersie, w tych wersach z wiersza wczorajszemu jest bardzo wiele klaustrofobii, owa duszność, ta śpiewna klaustrofobia, zamienianie śpiewu na oszczep i tak dalej. To wszystko, proszę Państwa, daje nam do zrozumienia, że trudno o coś bardziej odległego Poetom sztuki i narodu, ale również Krzysztofowi Kamilowi Baczyńskiemu, niż ekstaza wojny, niż kombat gnostycyzm tak bliski poezji zachodniej, pisanej w tym samym czasie. Może, proszę Państwa, wracając do owych trudnych sytuacji granicznych i, i egzystencjalnych, warto byłoby przywołać yy, poetów sztuki i narodu, warto byłoby przywołać rozmowę Gustawa Herlinga Grudzińskiego z Renatą Gorczyńską, który zapytany o Franza Kafkę mówi, że sytuacja nas wszystkich, sytuacja w dobie wojny i sytuacja, z której on sam się wywodzi, z którą jest pokoleniowo i osobiście związany, to jest sytuacja kafkowska. I on to nazywa następująco, on to tak przybliża. Przed rozmową z panią odnalazłem rzecz, którą sobie niedawno wypisałem w dzienniku, z Kafki, którego bardzo wielbię jako pisarza. Powiada Kafka: w teorii istnieje możliwość ziemska doskonałego szczęścia, wierzyć w to, co jest doskonale boskie i nie dążyć do tego osiągnięcia. Nie dążyć do tego osiągnięcia. Wierzyć i nie dążyć. Na pytanie Maxa Broda, czy poza światem, który znamy, egzystowałaby jakaś nadzieja, Kafka odpowiedział: ogromna, bezgraniczna, ale nie dla nas. Pisał do swojej ukochanej Mileny: nikt nie śpiewa tak czysto jak ci, którzy są w najgłębszym piekle. To, co bierzemy za śpiew aniołów, jest ich śpiewem. I tutaj, proszę Państwa, czytając jakby któregoś dnia, nie wiem, czy pierwszy raz, czy po raz kolejny, ten właśnie cytat, pomyślałem o poezji wojny i okupacji, o doświadczeniu wojny i okupacji, że, że, że to jest ten czysty śpiew aniołów z samego dna piekła. Nikt nie śpiewa tak czysto jak ci, którzy są w najgłębszym piekle. To, co bierzemy za śpiew aniołów, jest ich, jest ich śpiewem. I ten śpiew, tak to odbieram po kafkowsku, jest wyrazem, proszę Państwa, tęsknoty za tą etyczną doskonałością, która w tym świecie jest nieosiągalna. Tak jak u, u Kafki. Wierz, wierzyć w to, co doskonale boskie należy, jest słuszne, ale nie dążyć do tego osiągnięcia. Znaj miarę. Perfekcja, do której tęsknisz, jest tobie w tej eschatologicznej rzeczywistości niedostępna. I Herling Grudziński w rozmowie z Gorczyńską uznał, że właśnie to, to olśnienie Kafki opisuje w pewnym sensie sytuację poetów wojny i okupacji. To też w jakiś sposób pokazuje, że mm, Ich, w przeciwieństwie chociażby do poezji alianckiej, poetów regionów okupowanych, obowiązuje nieco inny obraz prawdy, inny test prawdy. Oni budują inne wyznania liryczne, takie, gdzie jest dużo więcej sceptycyzmu, rozpaczy. Wsłuchajcie się Państwo we fragment tego mrocznego poematu Gajcego Widma. Cytuję fragment zatytułowany Pieśń mimowolna. Właśnie mnie ciemność wydała nogom, u których po pięć palców wężących boleśnie, jednym podstępnym ukłuciem usta rozdarła i mózg mój w białe zmieniła skiby, w których się noc przewala zębata, ściśnięta jak pięść. Oczywiście nie tylko, nie tylko z takim obrazem yy, mamy do czynienia w liryce, w liryce wojennej. Podobnie jak poeci alianccy, poeci regionów okupowanych bardzo głęboko zawierzają gatunkowi elegii pastoralnej, czyli elegii pasterskiej, Niebo złote ci otworzę, czy elegia o chłopcu polskim. To wszystko, proszę Państwa, to jest to, co Anglik nazwałby poetyckim pastoralizmem, tak zwana elegia pastoralna. Oni również, Sidney Kayes czy Alon Lewis, posługiwali się gatunkiem elegii pastoralnej. Oczywiście słychać to u Baczyńskiego, bo to on gatunek elegii wprowadzał bezpośrednio, tytułował tak swoje utwory, ale taka elegijność jest również obecna przecież u Tadeusza Gajcego, drastyczniejszego, wyrazistszego czasami, jeśli bierzemy chociażby poemat Widma do ręki, taki bardzo kasprowiczowski, bardzo katastroficzny. No, ale, yy, ale przychodzi nam na myśl może, może Baczyński przede wszystkim. Jakie są jeszcze klucze do przybliżania sobie, Państwu, nam wszystkim, jakby my potrzebujemy nieustannie tego rodzaju wprowadzeń do tej sytuacji granicznej, którą oni przeżywali. Jakie są jeszcze klucze, aby przy, przybliżać ich um, egzystencjalną krawędź życia, krawędź literatury, to w jaki sposób oni tworzą, e, czerpiąc z opresji i będąc w tej opresji uwięzionymi. No, pewnym kluczem na pewno jest Gilbert Keith Chesterton i jego biografia świętego Franciszka z Asyżu. Wydaje się, że mogła pozostawać dla nich istotna. Przypomnijmy, że Wojciech Mencel pisał poemat poświęcony świętemu Franciszkowi, poemat dramatyczny przed świtem. E, przypomnijmy, że Stanisław Baczyński, czyli ojciec Krzysztofa Kamila Baczyńskiego, Chestertona przekładał, e, przekładał jego esej Obrona niedorzeczności, pokory i romansu brukowego. To bardzo ciekawe, czy ten esej Obrona niedorzeczności, wsłuchajcie się Państwo w tytuł Pokory i romansu brukowego, esej przetłumaczony bodajże w tysiąc dziewięćset dwudziestym siódmym roku, mógł trafić w ręce Gombrowicza.
I czy pisząc Ferdydurkę Gombrowicz mógł się inspirować koncepcją absurdu Chestertona z Obrony Niedorzeczności, skoro był to już tekst dostępny w języku polskim za sprawą pracy translatorskiej ojca Krzysztofa Kamila. Ale wracając do świętego Franciszka z Asyżu, proszę Państwa, warto wrócić do samego finału yy, tego tekstu Chestertona, tekstu o świętym Franciszku, jak podam w przekładzie Chojeckiego, żeby raz jeszcze przybliżyć się do tej sytuacji granicznej poetów wojny i okupacji. Przyjście świętego Franciszka na świat było jakby narodzeniem się w jakimś ciemnym domu dziecka zdejmującego zeń klątwę. Dziecka, które rośnie nieświadome tragedii i triumfuje nad nią dzięki swej niewinności. Dziecko takie powinno być nie tylko niewinne, ale i nieświadome. Cały sens tej historii polega na tym, żeby mogło ono rwać zieloną trawę, nie wiedząc, iż rośnie na grobie zamordowanego człowieka, albo piąć się na jabłoń, nie wiedząc, że była ona szubienicą samobójcy. Więc to dziecko w tym franciszkańskim świecie Chestertona wspina się na szubienicę samobójcy, widząc w niej jabłoń wyłącznie, czy też, czy też rwie zieloną trawę, nawet jeżeli rosłaby na grobie człowieka zamordowanego. Ten rodzaj niewinności leży gdzieś u podstaw sytuacji etycznych i antropologii człowieka wojennego, takiego, jaki interesuje Gajcego, Baczyńskiego, et cetera. Takiej radykalnej, granicznej, niemalże irracjonalnej niewinności w świecie, nie bójmy się tego słowa, gnostyckim, w świecie skażonym złem. W tym świecie skażonym złem należy tę niewinność obronić. O tym mówi Chesterton i w tym sensie ten model etyczny może okazać się interesujący dla również poetów sztuki i, i narodu. Jest wiele sposobów, nie tylko, nie tylko, nie tylko Chesterton, aby oni odbiegali od swojego mrocznego dnia codziennego, mrocznej teraźniejszości, od tej wizji Warszawy jako jaskini Polifema. Przypomnijmy sobie przede wszystkim antyk na zakończenie. Młodzi zachwycają się patosem antyku, tak pisał Zdzisław Grzegorski w twórczości dramatycznej wojennego pokolenia. To, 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 to jest ta chestertonowska postawa. Anna Świrszczyńska debiutuje w tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku dramatem Orfeusz. Wiedzą już Państwo, do czego nawiązuje. Nawiązuje oczywiście do Homera i Orchidei, czyli, czyli dramatu antycznego.
Tadeusza Gajcego. Józefa Radzymińska pisała, że Karolek mówił, Karolek tak był Gajcy nazywany, mówił, że właśnie dzieło Homera pomaga mu oddzielić się chociaż na parę chwil od tego wszystkiego. Proszę Państwa, antyk, tu chodziło o coś więcej. Mówiąc najkrócej, mówiąc tutaj bardzo zgrabnymi i bardzo erudycyjnymi słowami Stanisława Beresia, antyk pozwalał tym młodym ludziom, cytuję mądre słowa Stanisława Beresia, włączyć się w śródziemnomorski mit konsolacyjny, pocieszycielski. Ładne, zgrabne, w wielkim skrócie jednak pokazuje, o co w tym wszystkim idzie, a zarazem no, sytuuje nas na pozycji znów pewnego prekursorstwa, które do tej pory nie, nie wybrzmiało z taką siłą. Mam na myśli, proszę Państwa, yy, dramat antyczny Europy, który zaistniał po yy, wybuchu pierwszej wojny światowej. Właśnie wówczas powstawały utwory takie jak Orfeusz, Antygona, Jeana Cocteau, Elektra, Wojny Trojańskiej nie będzie, Giraudoux, Żałoba przystoi Elektrze, Eugena O'Neilla. To wszystko to właściwy kontekst dla tekstu Gajcego Homer i Orchidea. Pokazuje, że to się nie wzięło znikąd, a zarazem zyskało u nas bardzo przejmujący wyraz rewizjonistyczny i eskapistyczny naraz, ten śródziemnomorski mit konsolacyjny. I raptem dwa utwory w tej epoce, które wypełniają nam ten gatunek, Orfeusz Świrszczyńskiej i Homer i Orchidea Gajcego. No ale było warto. Było warto czekać na te dwa teksty przynajmniej. Bardzo Państwu dziękuję.